Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco w odcinku o praktycznych prezentach, które są naprawdę zajebiste. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was pomysły na prezenty i w dodatku kod rabatowy, żeby je od razu kupić, więc musicie obejrzeć mnie w całości i to w dodatku do końca. Przygotowałam te wszystkie prezenty z jednego fajnego, praktycznego sklepu, który znacie i który wiecie, że lubię od lat, czyli Piękno w domu. Mamy dla Was też specjalny kod rabatowy na zakupy w tym sklepie, a dodatkowo jest jeszcze kiermasz świąteczny w Pięknie w domu, ale to wszystko po kolei. Dzisiaj przedstawię Wam tak krok po kroku różne pomysły, one są tu już popakowane, ale specjalnie dla Was przygotowałam również wersję odpakowaną, żeby pokazać, co jest w środku. No i mam nadzieję, że troszeczkę Was zainspiruje do tego, żeby kupować prezenty, które potem są w użyciu. Myślę, że to jest fajne, że kupicie coś komuś, co potem będzie na co dzień na stole albo na co dzień w kuchni, bo to taki pretekst, żeby Was wspominać miło i o Was myśleć, kiedy się tych rzeczy używa na co dzień. To co, jesteście gotowi? Zaczynamy od pomysłu numer jeden. Pomysł numer jeden jest, powiedziałabym, wielowymiarowy i myślę, że mój przyjaciel Miki, który przyjechał do mnie z Kalifornii i pręży muskuły i towarzyszy mi we wszystkich świątecznych odcinkach, pewnie się ze mną zgodzi, że to jest rewelacyjne rozwiązanie. Zobaczcie, to się nazywa tak naprawdę teoretycznie kuler do wina, czyli to, co powinniśmy z tym zrobić, to jest wrzucić do środka kostki lodu, na to ułożyć butelkę wina lub szampana i postawić to na stole, żeby pięknie się prezentowało. Ale jak zobaczyłam to naczynie, to od razu sobie pomyślałam o mnóstwie różnych zastosowań, które to może mieć. To może być na przykład przepięknym wazonem. Słuchajcie, no tutaj włożyć taki pełen, taki ogromny bukiet tulipanów, to by było absolutnie szaleństwo. Jeszcze bardziej bym pewnie wolała bukiet róż, no ale <laughs> powiedzmy, że tulipany też będą całkiem niezłe. Ale ponieważ do tulipanów to nam jeszcze daleko i do wiosny jeszcze trochę, to przygotowałam dla Was trzy aranżacje i trzy sposoby na to, w jaki sposób możemy to sprezentować. Zobaczcie, aranżacja numer jeden to są orzechy. Po prostu kupiłam świeżutkie, fajne orzechy laskowe, trochę włoskich. Do tego dziadek do orzechów w kształcie grzybka, który tu się pięknie prezentuje. I to już jest gotowy prezent, który możecie sobie zapakować i komuś przekazać. Drugi prezent to jest wersja bardzo prosta i w ogóle to będzie pięknie wyglądało jako dekoracja stołu. W środku ułożyłam gałązki cisu, ale oczywiście możecie jakieś choinkowe albo ostrokrzew, który będzie też pięknie wyglądał z czerwonymi owocami. Do tego kilka świeczek i zobaczcie, świecznik na stół gotowy. Jak zgaszę te świeczki i wystudzę całość, to mogę to spokojnie zapakować na prezent. A opcja numer trzy jest taka, powiedziałabym, na bogato. No i zacznę po kolei od tego, co tu się wydarzyło. Najpierw pomalowałam um, ten wazon klejem introligatorskim. To jest klej, który kupicie bez trudu w każdym sklepie papierniczym. On jest lekko taki mleczny, natomiast kiedy zastyga, robi się przeźroczysty. I teraz Wymalowałam, bardzo dokładnie to trzeba zrobić, pędzelkiem wszystkie te miejsca, które chciałam zaśnieżyć i użyłam sztucznego śniegu. To jest taki śnieg, który też można kupić dosyć często czy w Empiku, czy właśnie w sklepach papierniczych, ale możecie też użyć na przykład wiórków kokosowych, które w formie śniegu spełniają się idealnie i też będą wyglądały fantastycznie. Pamiętajcie o tym, że klej introligatorski zmywa się wodą w ogóle bez trudu, także teraz wystarczy ten wazon raz umyć i już będzie mm, wspomnienie tylko zimy pozostanie po nim, więc nie jest to jakaś dekoracja, którą robicie na zawsze. W środku z kolei całość wyłożyłam białą bibułą, na której ułożyłam dwie filiżanki, wrzuciłam pyszne czekoladki, no i coś, co <laughs> ja lubię bardzo robić, czyli wersja na bogato ze światełkami. Gdybym ja to komuś prezentowała, no to pewnie bym w ostatniej chwili te światełka włączyła, zapakowała, żeby ktoś jednak, kiedy odpakuje ten prezent, miał te światełka włączone. No ale domyślam się, że nie wszyscy są tak pokręceni jak ja, więc w razie czego ze światełek możecie zrezygnować. Do filiżanek jest dołączona herbata, przewiązana oczywiście srebrną wstążką, a tu w środku, postaram się tam Wam wygrzebać to, są takie srebrne płatki. To są takie płatki, które służą do tego, żeby dekorować pisanki, na przykład na Wielkanoc mamy taki odcinek, albo do dekoracji szkła. Mogłabym je też poprzyklejać tutaj za pomocą kleju introligatorskiego na wierzchu, no ale to już było trochę za dużo szczęścia, więc płatki są po prostu wsypane i będą na wieczną pamiątkę, bo teraz zostaną na moich palcach na forever i będę teraz miała srebrny dotyk, ale to nie szkodzi. I zobaczcie, taki zestaw dla dwojga, czyli jednocześnie wazon, e, szklaneczki, które są e, idealne do herbaty, dobra herbata i co nam się to mieści? To się nam mieści w takim pudełku, w którym ten wazon jest oryginalnie zapakowany. W związku z tym, e, tam w środku jest kartonowe pudełko, o, nie ma tego z zewnątrz opakowania, <laughs> to musicie zrobić sami, ale zobaczcie, jak można to też ładnie i prosto zrobić. Ja bardzo lubię takie prezenty, które wystarczy już tylko <laughs> zawinąć w papier i to jest zdecydowanie jeden z nich. Przepiękny wazon z wieloma zastosowaniami, zerknijcie na niego koniecznie. Link oczywiście znajdziecie w opisie filmu. I tam też znajduje się hasło, które da Wam dwadzieścia procent zniżki na niego, także nic tylko brać. Ten prezent jest fenomenalny i sama mam coś takiego i nie wiem w sumie, jak obchodziłam święta, kiedy tego nie miałam. To jest podgrzewacz. Słuchajcie, taki podgrzewacz, do którego na przykład, jeżeli przychodzą goście, wkładacie gulasz, albo cieplutkie kotleciki, albo ciepłe ziemniaczki, albo w przypadku świąt na przykład można wcześniej odsmażyć pierogi, albo ugotować je w wodzie. Nie wiem, jak się u Was je. Napiszcie mi w komentarzach, bardzo jestem ciekawa. U mnie się je smażone, ale może się u Was je z wody. I wyłożyć tutaj w takim podgrzewaczu. I wtedy pani domu czy pan domu ma ten komfort, że nie musi latać do kuchni w tej z powrotem, tylko sobie wstawi w podgrzewaczu i to jest. Um, ja mam takich podgrzewaczy ze dwa albo trzy w różnych rozmiarach, w zależności od tego, co jest mi potrzebne. Takie naczynie ma to do siebie, że e, Stoi sobie na stelażu, a pod spodem mamy tea lighty. Kiedy ja pierwszy raz sobie kupiłam taki podgrzewacz, to myślałam, ee, takie trzy tea lighty, to co one tam mogą podgrzać? Słuchajcie, no więc oczywiście nie grzejemy od zera stopni yy, <laughs> do podgrzania, tylko wstawiamy tutaj coś, co jest już ciepłe i podgrzane. I trzy tea lighty to świat i ludzie wystarczą, żeby nie tylko się podgrzało, ale jak czegoś zostanie bardzo mało, yy, to nawet się przypaliło, więc zdarzało mi się na przykład włączać tylko jeden albo dwa, żeby podgrzewać łagodnie. Takie naczynie to nie jest coś bardzo powszechnego, więc jeżeli macie jakiegoś miłośnika kuchni w rodzinie, to to jest bardzo dobry pomysł na prezent, bo niewiele osób ma to w domu, a myślę, że wielu osobom się przyda, a w okresie świątecznym to już w ogóle. Całość znowu z głowy temat pakowania, bo mamy eleganckie pudełeczko, które ja opakowałam tak, a ponieważ tasiemka, którą miałam z pasmanterii, była mega gruba, to przykleiłam ją na taśmę dwustronną i nie bawiłam się w kokardy, bo musiałyby być monstrualne. Um, zajrzyjcie do opisu filmu, tam znajdziecie link między innymi do tego naczynia. Czy garnek może być fajnym prezentem na święta? Otóż może, ale to nie może być byle jaki garnek, tylko musi to być garnek zimowy. Valdinox ma taką serię, która <laughs> nazywa się Scandi i garnek nie dość, że jest biały, co już czyni go zimowym, to jeszcze ma drewniane rączki, które nadają już totalnie zimowy klimat, co jest absolutnie fenomenalne. W związku z tym, jeżeli chcecie podarować garnek, to wybierzcie taki, który przynajmniej chociaż trochę w klimacie nawiązuje do świąt. W Valdinoxie jest dostępna cała seria tych garnków, więc są różne rozmiary, różne kształty, zazwyczaj okrągłe, <laughs> ale, ale różne pojemności i to jest najistotniejsze. Zerknijcie tam i przypominam o kodzie rabatowym, który znajdziecie w opisie tego filmu. A garneczek po zapakowaniu wygląda tak i znowu nie będzie męczenia się a to w cukierek, a to w ananaska, tylko pakujemy pudełeczko i temat z głowy. Garnek garnkiem, ale czy można dać brytwankę? No jak najbardziej, tym bardziej, że w brytwance przy świętach często się dosyć piecze różne pyszne rzeczy. Ta brytwanka znowu jest z kolekcji Scandic, a to oznacza, że jest biała i jest świąteczna i nie jest tak codzienna, powiedziałabym, jak takie zwykłe szklane czy takie mm, bez białego koloru brytwanki. <laughs> Zakapućkałam się trochę, dlatego że myślę o tym, żeby nie zapomnieć, żeby Wam powiedzieć, jak to czyścić, bo umówmy się, że też biała brytwanka oprócz tego, że wygląda fenomenalnie, to jeszcze niestety wymaga czyszczenia. Pamiętajcie, że gdyby coś takiej brytwance na zewnątrz się przypadkiem zapiekło, to wstawiacie ją do zlewu, sypiecie sodę oczyszczoną, zalewacie to wrzątkiem, takim gotującym się prosto z czajnika i to wszystko Wam zejdzie bez żadnego drapania, więc nawet biała brytwanka nie jest nam straszna. Zerknijcie na nią koniecznie, link bezpośredni oczywiście w opisie, natomiast e, i tam też <laughs> kod rabatowy. I znowu temat pakowania odpada nam kompletnie, bo brytwanka jest w pudełku, pudełko jest pakowne e, i można to na przykład zapakować tak jak ja, z ażurową koroneczką zamiast wstążki.
Gdyby Wam przyszło do głowy robić komuś porcelanowy prezent, to nie róbcie tak jak moja najukochańsza na świecie teściowa, która mi kiedyś kupiła sześć fantastycznych filiżanek, które miały ogromną zaletę, że można je było myć w zmywarce, ale do niczego kompletnie mi nie pasowały, ale tak kompletnie, kompletnie. I zostały przekazane dalej w dobre ręce. Kupujcie porcelanę, która jest neutralna, żeby obdarowany mógł wszystko ze wszystkim połączyć. A po drugie, kupujcie porcelanę, która ma jakąś kontynuację. Dlatego, że fajnie jest na przykład co roku troszeczkę sobie swoją kolekcję porcelany rozbudowywać. Zacząć od serwisu kawowego, a potem sobie kupić obiadowy, a potem sobie do tego dokupić piękną, wielką wazę. Zresztą, gdybyście mieli ochotę zobaczyć, jak porcelana powstaje, to kliknijcie teraz w wasz prawy górny róg, bo ja miałam przyjemność być w fabryce, w której powstaje porcelana, polska porcelana Maria Paula. E, Narobiłam w tej fabryce strat takich, że nie powiem, bo nie wszystko potrafiłam zrobić, ale powiem Wam, że to jest sztuka, to nie jest rzemiosło, to jest sztuka, żeby coś takiego powstało. Więc fajnie taką kolekcję rozbudowywać po kawałku. Wybierzcie więc taką linię, która ma kontynuację i jest uniwersalna. Ja jestem wielką zwolenniczką białej porcelany, która pasuje do wszystkiego, można ją dowolnie łączyć, jest fajną bazą do tego, żeby nie tylko zrobić świąteczny stół, ale codzienny, bo chociaż sama w to nie wierzyłam, porcelana, jedzenie na porcelanie <laughs> smakuje lepiej, po prostu. To jest niesamowite, ale bardzo przyjemnie na co dzień je się, użytkuje um, taką fajniejszą, delikatną, piękną porcelanę. Ja mam zresztą taką ze złotym rantem, a, którą bez litości <laughs> myję w zmywarce i on się pięknie wyciera i moim zdaniem wygląda jeszcze lepiej, lekko wytarty. A więc ta codzienność porcelany jest bardzo przyjemna. To, co ja mam tutaj, to jest taka klasyczna wersja Marii Pauli, ale ona występuje w mnóstwie odmian. No i właśnie fajne jest to, że możecie je ze sobą łączyć. Nie mieszajcie tylko porcelany takiej ecru z, o ciepłym odcieniu z tą zimną, bo zawsze ta zimna wygląda wtedy zimno, a ta ecru <laughs> wygląda wtedy na taką lekko przybrudzoną. Zdecydujcie się na jeden rozmiar i dekorujcie swój stół nie tylko od święta, ale też na co dzień. Zerknijcie w opisie na link i skorzystajcie z tego rabatu, który tam jest cały czas dla Was. To co, miło by było ten odcinek zakończyć jakąś pyszną herbatką <laughs> i to jest właśnie ona. Znacie te szklanki, jeżeli śledzicie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, czy mnie w ogóle widać przez ten dym, który tu leci. <laughs> Znacie te szklanki, bo jeżeli mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że jestem fanką tego rozwiązania z podwójnymi ściankami. To są szklanki, których, szklanki, kubki, filiżanki, które możecie wykorzystywać zarówno do ciepłych, jak i zimnych napojów. One się nie nagrzewają, można je tutaj spokojnie łapać z każdej strony, jak sobie życzycie.
I trzymają dłużej temperaturę niż taka zwykła ceramika. W związku z tym, czy super ciepłe, czy super zimne, idealnie się w tym podaje. Oczywiście te z uchem bardziej się sprawdzają do takich ciepłych napojów, bo nawet kształtem bardziej pasują do nich, ale te bez ucha też są bardzo fajne i spokojnie można sobie w nich zrobić kawusię czy herbatkę. Te szklanki zazwyczaj występują po dwie sztuki w zestawach. Tu mam tak zapakowany już odświętnie taki zestaw, jaki wzięłam, tyle że one stoją w poziomie, a ja zapakowałam je w pionie, żeby było ładniej, ale jedna, druga wersja jest bezpieczna. W związku z tym, jeżeli chcecie komuś zrobić fajny, unikalny prezent, a ten myślę jest unikalny, to możecie kupić malutkie filiżaneczki do espresso, te do herbaty czy barszczu, albo po prostu zwykłe szklanki. Bardzo popularne są te duże, po trzysta pięćdziesiąt do trzystu siedemdziesięciu mililitrów, do których można wlać mrożoną kawę, albo drinka, albo coś równie dobrego. Bardzo fajny pomysł na prezent również dla pary. Dwie takie szklaneczki na zimowe wieczory. To jest idealne rozwiązanie. Więc ja, zanim napiję się tej pysznej, parującej herbatki, przypomnę Wam jeszcze, że na stronie piękno w domu kropka p l macie cały czas świąteczny kiermasz. Świąteczny kiermasz, który potrwa do trzynastego grudnia i w ramach którego co tydzień są nowe oferty. Tak naj-, naprawdę najlepiej się zapisać na newsletter, żeby nic nie przegapić. A zupełnie niezależnie od tego możecie oczywiście skorzystać z mojego kodu rabatowego na wszystkie produkty, które Wam dzisiaj pokazałam. To jest dwadzieścia procent zniżki, a hasło odnajdziecie w opisie tego filmu oraz w pierwszym komentarzu. I oczywiście wszystko, co Wam pokazałam dzisiaj, także w opisie filmu się znajduje bezpośrednie linki, które poprowadzą Was prosto do sklepu. Zaglądajcie tam, bo to mój ulubiony sklep, a jeśli chodzi o święta, to mam nadzieję, że przekonałam Was, że praktyczne, fajne, domowe prezenty mogą być naprawdę ekstra. A więc wcale nie ma wstydu, kiedy się kupi komuś garnek na święta. Ważne, żeby ten garnek był świąteczny i zimowy, <laughs> tak jak te, które pokazałam Wam dzisiaj. Dziękuję Wam przepięknie za kolejny wspólny świąteczny odcinek. No a za tydzień działamy dalej, no bo przecież święta się zbliżają, a pomysłów mamy mnóstwo. Do usłyszenia i do zobaczenia już za tydzień. Mua. Cisza na planie! Gdzie polazła? Aneczka? Usadzisz dupeczkę? Usadź. Dwa kadry i tak ciężko jedną prowadzącą złapać. Czy można kupić comu, coś komuś, komuś coś?